Cześć! Z tej strony Ola z szydełkarni kropka p l. Czy słyszycie to wiercenie? Mam nadzieję, że nie. Ja je niestety słyszę i mam nadzieję, że nie będzie nam dzisiaj przeszkadzało. A co dzisiaj zrobimy? Dzisiaj robimy kocie łapki na, no, na takie, na stołek, na krzesełko. Jak widać, brakuje mi akurat jednej, więc zaraz Wam pokażę, jak ją zrobić. Jest naprawdę mega prosta, więc zobaczmy, co będzie nam dzisiaj potrzebne. A dzisiaj potrzebujemy szydełko i u mnie jest to standardowo szydełko trzy i pół milimetra i do tego trzy kolory włóczek. Dwa powiedzmy główne, czyli biały oraz rudy, nazwijmy go, chociaż to jest pomarańcz, ale stwierdziłam, że po prostu te kocie łapki u mnie będą takiego, od takiego rudego kotka. I oczywiście jeszcze kawałek różowego, no bo w środku na łapce jest ta różowa słodka część. Do tego oczywiście nożyczki i zaplątał mi się od razu znacznik, więc nożyczki, żeby obciąć każdy kawałek włóczki niepotrzebny. No a przy okazji znacznik. U mnie zazwyczaj jest to właśnie kawałek kordonka, który sobie przekładam do przodu, do tyłu, do przodu, a później gładko wyjmuję. Oczywiście można też użyć takie zwykłe znaczniki, ale one, mam wrażenie, przysparzają trochę więcej kłopotu, bo trzeba je przepinać, odpinać, przepinać. No a to jest trochę chyba strata czasu. Można jeszcze dzisiaj mieć igiełkę. Igiełka tak naprawdę przyda nam się tylko tutaj do chowania nitek, więc równie dobrze możemy sobie bez niej poradzić. Ok, mamy wszystko, więc zaczynajmy. Ok, na początek bierzemy różową włóczkę i zaczynamy Magic Ringiem. I od razu mówię, cały filmik na Magic Ringa znajdziecie tutaj oraz w opisie tego filmiku. Tam jest specjalny filmik, w którym mówię tylko o Magic Ringu. Ok, a my tutaj robimy Magic Ring z ośmiu półsłupków, czyli aż osiem. Dzięki temu ta podstawa tej nóżki będzie jak najbardziej płaska, więc robimy osiem półsłupków. osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Biorę, ściągam i tak naprawdę kończę z różowym. Więc zakładam sobie znacznik, żeby to było pewne i uwaga, mogę albo spruć ten ostatni półsłupek, albo bez prucia włożyć sobie szydełko pod te dwie nitki, dwie pętelki, które tu są. Zobaczcie, hop i hop, to są te dwie, z których wychodzi ta ostatnia pętelka. I w tym momencie przekładam sobie tutaj już biały kolor Hopka. Nakładam na szydełko i przeciągam. A to, co tutaj wystaje, to zaraz będę mogła po prostu pociągnąć i to mi się ładnie tutaj spruje. Ok, i teraz patrzymy, żeby ta nitka biała była też pod znacznikiem, czyli jeszcze raz bierzemy sobie ten znacznik. Hopka. I zarzucam, żeby znacznik był nad nitką roboczą, bo dzięki temu on będzie spełniał swoje zadanie, bo jeżeli będzie pod nitką roboczą, to zniknie pod nią i nie będzie go widać. Ok, i teraz w kolejnym rzędzie już normalnie przerabiamy białą i w każdym z tych oczek, mamy tutaj łącznie osiem oczek, w każdym z tych oczek robimy po dwa półsłupki. Pierwsze zazwyczaj jest ciaśniejsze, więc hop, jeden półsłupek i hop, drugi półsłupek. I zobaczcie, jak teraz już przerobiłam, to mogę pociągnąć, to znika, ale nic się nie pruje. Więc robię w każdym po dwa, dzięki temu z ośmiu, które tutaj jest, powstanie łącznie szesnaście. I to tak naprawdę, w zależności od tego, jak jest duża ta noga, czy to krzesła, czy to małego stoliczka, to będzie najszerzej praktycznie. Więc zaraz Wam pokażę, co zrobić, jeżeli noga jest po prostu szersza. I jak ją tutaj dopasować. Więc ja tutaj już hop, trochę mi się rozciągnęło. O. Zaraz wszystko będzie jasne. Zobaczcie, tutaj ta nitka troszkę nam się rozjeżdża, więc wystarczy ją troszkę ściągnąć. Tak samo ten Magic Ring bierzemy, ściągamy. O, nitkę od Magic Ringa miałam ściągnąć, czyli tą. Hop. A tą różową można już odciąć, bo nie jest nam potrzebna. Dzięki temu już nam się nie ciągną tutaj dwie nitki. Hop. Ostatnie. Raz i dwa. Ok. I mamy. I teraz mm, tak naprawdę w zależności od tego, jaką mamy dużą nóżkę, ja tu zaraz Wam pokażę. Ok. Mam nadzieję, że to będzie dobrze widać. O, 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 coś mi tutaj zajeżdża. Ta noga jest dość mała i patrzę sobie, przykładam, jeżeli one się nakładają i jest to równe, to znaczy, że ta wielkość jest dobra. Jeżeli nie, to robimy kolejne dodawanie. I w kolejnym dodawaniu, ja Wam tutaj pokażę, bo moja zostaje tak naprawdę taka, jaka jest, ale jeżeli macie większą nóżkę, to po prostu robicie kolejne dodawanie i w kolejnym dodawaniu, w kolejnym rzędzie jest nie dodawanie w każdym, a dodawanie co drugie, czyli jeżeli macie większą nogę, to robicie w kolejnym rzędzie na przemian półsłupek i obok dopiero dodawanie, tak żeby dodawanie było co drugie oczko. Dzięki temu znowu dodacie osiem, a z szesnastu na koniec powinno powstać dwadzieścia cztery oczka. Więc jeżeli tak macie, to robicie dodawanie A jeżeli nie, to robimy już następny rząd. I jeżeli jesteście już po tym dodawaniu, czyli macie dwadzieścia cztery, to już robicie to, co ja teraz, czyli robimy rząd powtarzania. Mam nadzieję, że to jest wszystko jasne. Trochę tutaj zagmatwałam, ale chodzi o to, żeby zrobić odpowiednią wielkość, bo każda nóżka od każdego stolika czy też krzesła będzie pewnie troszkę inna. Więc tutaj ja akurat mam szesnaście i robimy rząd powtarzania, czyli każde oczko pojedynczo, czyli jednym półsłupkiem, a jeżeli jeszcze macie za małe, to robicie dodawanie, czyli półsłupek, dodawanie, półsłupek, dodawanie i też po tym rzędzie dodawania robicie co to teraz, czyli rząd powtarzania, czyli pojedynczo wszystkie półsłupki spotykamy się na końcu tego rzędu. Ok, po tym rzędzie powtarzania teraz będzie rząd ten z paluszkami, z kocimi paluszkami. I teraz uwaga, zarzucamy sobie oczywiście znacznik. Ja sobie przerzucam go do przodu. I najważniejsze teraz w tym rzędzie jest osiem pierwszych oczek, bo właśnie tam będziemy tworzyć palce. I teraz uwaga, cztery razy na przemian będziemy robić to, co teraz pokażę, czyli półsłupek, hop, a w drugim oczku cztery słupki, ale każdy robiony do połowy i dopiero na końcu połączony. Uwaga, narzut, teraz dopiero wbijam, narzut, wyciągam, mam trzy, narzut przez dwa, ok, i połowę pierwszego słupka mam. I teraz uwaga, kolejny znowu jest narzut, wbijam się w to samo oczko, narzut, wyciągam, narzut przez dwa, mam połowę drugiego słupka, trzeci tak samo, narzut, wbijam, narzut, wyciągam, narzut przez dwa i ostatni narzut, wbijam, narzut, wyciągam, narzut przez dwa i mam łącznie pięć oczek. Robię narzut i przeciągam przez wszystkie pięć. Dzięki temu mam stworzony palec. U, I to, co teraz pokazałam, robimy jeszcze trzy razy, czyli znowu będzie półsłupek, znowu te cztery słupki, znowu półsłupek, znowu cztery słupki, znowu półsłupek, znowu cztery słupki. Dzięki temu powstanie nam tutaj cztery palce, powstaną nam tutaj cztery paluszki tej naszej kociej łapki, więc powtarzamy to, co pokazałam. Ja tu jeszcze raz to pokażę, czyli znowu jest półsłupek. Zobaczcie, dzięki temu, że ja schodzę tutaj do półsłupka, to właśnie tu nam się zrobi taka wypukłość paluszkowa. Widzicie, jak to wystaje? I znowu jest narzut. Pierwszy do połowy, narzut, hop. Drugi do połowy, ja tutaj specjalnie już szybciej pokazuję. Hop, trzeci do połowy, No, no, no i hop. Czwarty do połowy. No, wyszło mi. Czwarty do połowy. I jak widać wszystkie, no, wszystkie, coś mi się tutaj, zobaczcie, zadziało tutaj przy tym ostatnim, więc pruję całość, żeby poprawić. Jeszcze raz hop i jeszcze raz i hop. No i hop. Znowu mam pięć, narzut, przeciągam przez wszystko i zobaczcie, już mam dwa palce i jeszcze powtarzamy tak dwa razy, czyli znowu półsłupek cztery, półsłupek cztery, spotykamy się tutaj za tym czwartym palcem. Ok, po tym czwartym palcu do końca rzędu powinno zostać osiem półsłupków. No chyba że masz o jedno dodawanie więcej, no to wtedy zostaje ich pewnie szesnaście, czyli o osiem więcej. I wszystkie oczka do końca już przerabiamy półsłupkami i tam się też spotykamy. Ok, skończone. Teraz zobaczycie, że w tym rzędzie te łapki, te palce zosta- zaczną nam bardziej wystawać. Więc w kolejnych trzech rzędach robimy powtarzanie, czyli po tyle, ile mamy aktualnie półsłupków, czyli u mnie szesnaście, u Ciebie to może być dwadzieścia cztery. Wszystkie oczka przerabiamy. Tutaj te oczka na pewno przy tych e, gęstych miejscach, czyli tu, gdzie są te cztery słupki, na pewno są troszkę bardziej rozszerzone, ale w całym rzędzie powinno być ich i tak łącznie szesnaście bądź dwadzieścia cztery. Więc przerabiamy wszystkie pojedynczo i zobaczycie, że one się dzięki temu inaczej za chwilę ułożą, będą bardziej wystawać. Więc w kolejnych trzech rzędach, czyli tym, co teraz robimy, u mnie jest to dwa, cztery, piąty, szósty i siódmy. U Ciebie może być to szósty, siódmy i ósmy, bo miałeś dodatkowe dodawanie. Więc spotykamy się za trzy rzędy, wtedy zmienimy kolor i skończymy łapeczkę. Pamiętamy wszystkie pojedynczo. Ok, jak widać, łapeczka już wygląda bardziej łapeczkowo. Tutaj mamy zrobione te rzędy i teraz zmieniamy kolor. Oczywiście, jeżeli chcesz, żeby twoja łapka była wyższa, dłuższa, no to robisz więcej tych rzędów. Ja tutaj stwierdziłam, że ta będzie niewielka. I teraz tak, zanim zarzucę znacznik, zmieniam kolor, czyli robię to samo, co wcześniej przy zmianie z różowego na biały. Wyjmuję szydełko, wkładam pod te dwie nitki, hop i hop. Biorę kolor pomarańczowy Narzucam na szydełko po prostu bez żadnej pętelki i przeciągam. I tak samo biorę znacznik i zarzucam go nad tą nową nitką roboczą. Hop. Tą białą mogę już kawałek dalej odciąć, bo do niczego już mi się nie przyda. I przerabiam. Hop. Ile rzędów? Tyle, ile chcę, tak naprawdę. Ja tutaj w założeniu mam cztery rzędy, więc cztery, pięć rzędów, więc myślę, że te cztery zrobię tak, żeby był taka, była taka sama jak te poprzednie. Więc przerabiam cztery rzędy kolorem pomarańczowym, tak samo nic nie dodaję, nic tutaj nie odejmuję, no chyba że ta nóżka gdzieś naprawdę się mocno, mocno rozszerza, to warto e, dodać gdzieś po kolei parę oczek, czyli wtedy zrobić dwa półsłupki w jednym oczku, ale myślę, że nie powinno to przeszkadzać. Troszkę się po prostu weźmie i palcami też rozciągnie, bo tutaj to i tak będzie musiało się ułożyć, więc przerabiamy i spotykamy się za cztery rzędy. Ok, przerobiłam jednak pięć. Pięć pomarańczowych rzędów i teraz biorę i robię w ostatnim oczku, raczej to jest już pierwsze kolejnego rzędu, ale to jest nasze ostatnie oczko. Robię oczko ścisłe, czyli wbijam, narzut, wyciągam i wyciągam. Odcinam kawałek dalej włóczkę i zamknę to w taki sposób, że będzie wyglądało, jakby było jeszcze jedno oczko. Czyli wyjmuję sobie szydełkiem i teraz przyda nam się igła, aczkolwiek da się też zrobić to szydełeczkiem. I teraz tak, nawlekam sobie i zobaczcie, mam tutaj i wbijam się w kolejne oczko, ciąg-, ściągnę i wbijam się w środek tego ostatniego mojego oczka ścisłego. Przewlekam tutaj przez dwie nitki i ściągam. I to się ładnie tu układa. Zobaczcie, wyjmuję znacznik i mam idealne zejście. Wszystko ładnie zamknięte, a tą nitkę tutaj w środku jeszcze mogę przewlec, tutaj przebić się pod innymi nitkami od środka, tak żeby ta nitka mi się tutaj w miarę schowała. Nie musi to być jakoś super głęboko. Przecież to nie będzie ruszane na co dzień, bo to będzie zakładane jednak na nogę. Ok. I tak naprawdę koniec. Mogę sobie ją tutaj troszkę ułożyć, bo może być, czasem może się wydawać ciut za ciasno. Biorę. I co robię? I nakładam, czyli po prostu hop.
I idealnie pasuje do pozostałych czterech nóżek. Wiem, teraz jest do góry nogami, ale nie mogę. A, a, dobra, ułożę, ale wtedy będzie ciemniej. Więc mamy pasujące cztery nóżki. Mam nadzieję, że było łatwo, szybko i przyjemnie. One od spodu są... A, no zobaczcie, jak to wygląda, bardzo uroczo. Mam nadzieję, że było łatwo, szybko i przyjemnie, że wytłumaczyłam wszystko dokładnie. Jeżeli macie oczywiście jakiekolwiek pytania, to komentarze do Waszej dyspozycji. E, możecie także do mnie pisać na social mediach, czyli Instagram, Facebook, a nawet TikTok, tam też jestem. E, I zadawać mi pytania związane z danym tutorialem. Jeżeli chcecie mnie wesprzeć, to Patronite, tam możecie proponować filmiki, zostać moim patronem i wtedy ja zrealizuję filmik z Waszego pomysłu, więc do dzieła. Będę wdzięczna za każdy możliwy, naprawdę każde możliwe wsparcie. Dzięki temu ja się rozwijam, mogę dla Was nagrywać to, co Wy chcecie. No to co? Na tę chwilę już Wam dziękuję. Zostawcie łapkę w górę. O, łapkę, łapkę. E, subskrybujcie kanał oraz naciśnijcie dzwoneczek, e, żeby dostać powiadomienie o tym, że wskakuje jakiś nowy filmik albo shorts. Więc dzięki jeszcze raz i do następnego. Pa!